W tej kolonii pod barierą życie nasze toczy się.
Co za...
Co się tam dzieje?
Y'berion przyszedł po kolędzie.
Do mnie po kolędzie?
To co mam zrobić?
Jak to co zrobić? Spuścić psy.
Ale zaczekaj, kurde.
Na co?
No co ty chcesz? Przepędzić Y'beriona?
Nie ma tu czego szukać, nie przyjmuję kolendy.
Ale ja przyjmuję.
Słucham?
Kurde, powiedziałeś, że jestem twoją prawą ręką.
Powiedziałem.
A ja chcę przyjąć kolędę Y'beriona.
Poszczuliście go psami? Nie, nie, zaczekajcie, rozmyśliłem się. Dajcie mi tu tego klechy.
Niech śniący ma was w swojej opiece.
Zbudź się! Proszę, tu jest wydzielina pełzaczy.
Wydzielina w moim domu? A almanach też masz?
A może być taki?
No, skoro nie ma innego.
Ale ksiądz nas zaskoczył tą kolendą.
Nie tylko kolendą, swoją osobą również. A swoje owieczki ksiądz obsłuży?
No nasz obóz mniejszy.
A z jakiej ksiądz jest parafii?
No, z sekty.
Z sekty? A to koło cmentarzyska orków.
No, to może ja już zacznę? Śniący pobłogosław ten dom. Obdarz łaską wszystkich, którzy w nim przebywają. Zmówmy wspólnie modlitwę.
Chwileczkę, proszę księdza. Czy do święcenia wystarczy jedynie wydzielina pełzaczy?
Tak, i almanach.
To znaczy, że ja też mógłbym poświęcić swój dom.
A, w tym sensie. Nie. No do tego trzeba bala.
A skąd ksiądz ma władzę święcenia?
To jest prawo dane przez śniącego.
A kiedy śniący dał księdzu takie prawo?
Gomez, daj księdzu spokój.
Chciałbym się dowiedzieć, no może ta cała szopka nie jest potrzebna i sami moglibyśmy pochlapać sobie ściany.
Jak możesz?
Do tego trzeba święceń guru.
A, to znaczy, że w czasie święceń ksiądz nabywa swoje uprawnienia.
No tak, a jakżeby inaczej?
A w którym momencie?
Yy, nie rozumiem.
No bo na przykład w czasie przyjęcia na maga łaska Innosa spływa w momencie złożenia przysięgi ognia. A prawo święcenia w którym konkretnie momencie na księdza spłynęło?
No tak konkretnie to...
A może w momencie, kiedy guru mówi: niech moc łaski uświęcającej spłynie na ciebie, wiernego sługę śniącego, na cześć i chwałę jego imienia, a także na pożytek ludu i całego Bractwa Świętego.
No, rzeczywiście to właśnie wtedy.
Bzdura. Nie ma takiej formuły, sam ją wymyśliłem.
Jak to?
Ten ksiądz nigdy nie był księdzem, Osa. To zwykli oszuści.
To teraz, kurde, my prześwięcimy księdza.
Wracaj, tchórzu!
W tej kolonii pod barierą życie nasze toczy się.
Co za
Dzień jak co dzień, dzień po dniu, wciąż zamknięci jesteśmy tu.